Kamlotki.
W marcu jak w garncu. Cześć, dzieciaki! Czy słyszeliście kiedyś powiedzenie w marcu jak w garncu? Może się wydawać dziwne, ale jest to jedno z najbardziej znanych polskich przysłów, które mówi nam o tym, jak trudno jest przewidzieć marcową pogodę. Marzec to pierwszy wiosenny miesiąc, ale nie zawsze jest łaskawy dla naszych oczekiwań. Czasami jest ciepło i słonecznie, a czasami pada deszcz, śnieg lub wieje silny wiatr. A to wszystko z powodu różnych zmian atmosferycznych, które wpływają na naszą planetę. Właśnie dlatego marzec jest tak nieprzewidywalny. Ale co ma wspólnego garnek z pogodą? Otóż garnek to narzędzie kuchenne, które służy do mieszania składników i gotowania potraw. Podobnie jak w garncu, w marcu łączą się różne elementy. Miesza się ciepło, zimno, wiatr, deszcz i słońce, co sprawia, że pogoda jest bardzo zmienna i trudna do przewidzenia. Stąd powiedzenie w marcu jak w garncu. W marcu musimy być elastyczni i gotowi na zmiany. Każda pogoda ma swoje plusy i minusy. Tak więc, niezależnie od tego, co przyniesie nam marzec, musimy mieć pozytywne podejście i cieszyć się każdą chwilą. Bądźmy przygotowani na różne warunki pogodowe i dbajmy o zdrowie.
Kamlotki. Wiosna to piękna pora roku. Już nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę pierwsze listki na drzewach. Razem z Bubusiem idziemy na spacer w poszukiwaniu pierwszych oznak wiosny. Chodźcie z nami! Kamlotki. Ala i oznaki wiosny. Bubusiu, zobacz! Przebiśniegi!
O, jakie ładne kwiatuszki! Ale chyba coś im się pomieszało. Przecież mamy jeszcze zimę, a te biedaczki kwitną pośród śniegu.
Tak właśnie ma być, misiu. Stąd ich nazwa, przebiśnieg.
To kwiatek, który przebija się przez śnieg i jest jednym z pierwszych zwiastunów nadchodzącej wiosny.
Wow, nie wiedziałem! Czyli wiosna już tuż, tuż.
Na to wygląda! Myślę, że zaczęło się przedwiośnie.
Przedwiośnie? A co to takiego?
To okres przejściowy pomiędzy zimą a wiosną. W naszym klimacie mamy cztery główne pory roku. Wiosnę, lato, jesień i zimę. Ale oprócz tych głównych pór roku mamy także dwie pory uzupełniające: przedwiośnie i przedzimie. Przedwiośnie rozpoczyna się zwykle na przełomie lutego i marca. Przy odrobinie szczęścia możemy wtedy zauważyć różne oznaki zbliżającej się wiosny. Zobacz, misiu, kwitnie leszczyna. To kolejny znak.
Mówisz o tym drzewku? Zabawnie wyglądają te zwisające pałeczki.
Te pałeczki nazywamy potocznie kotkami. To długie, wąskie, zwisające kwiatostany, na których znajdują się liczne drobne kwiaty. A wiesz, co potem wyrośnie z tych kwiatków?
Pyszne orzechy laskowe.
Zgadza się, misiu. O, słyszysz?
Ptaki zaczynają śpiewać.
To kolejna oznaka wiosny. Ptaki czują, że coś się zmienia.
I ja też coś zauważyłem. Śniegu jest mało i zrobiło się trochę cieplej. Dni stają się coraz dłuższe, a noce krótsze, prawda?
Rzeczywiście, to bardzo ważne sygnały. Zwierzęta bardzo szybko je wychwytują. Gdy robi się cieplej, jeże i niedźwiedzie zaczynają się wybudzać ze snu zimowego, a bociany i inne ptaki planują powroty z ciepłych krajów. Budzą się też owady, na przykład motylek o nazwie latolistek cytrynek. Pszczoły zaczynają szukać pierwszych wiosennych kwiatów.
Co to są za kwiaty?
Pierwsze wiosenne kwiaty to między innymi przebiśniegi, krokusy, przylaszczki, ranniki zimowe, sasanki i zawilce gajowe.
A żonkile, hiacynty i tulipany? No i moja ulubiona żółta forsycja. Chyba o nich zapomniałaś.
Nie zapomniałam! Te rośliny potrzebują więcej ciepła i kwitną nieco później. Zdarza się, że forsycja zakwita już w marcu. W połowie marca może również zakwitnąć wierzba.
Baziekotki! Kocham je!
Myślę, że fajnie będzie sobie powtórzyć jeszcze, jakie zwierzęta stają się aktywne wiosną.
No pewnie, chętnie posłucham.
Zwierzęta, które budzą się z zimowego snu, to jeże, świstaki, niedźwiedzie, borsuki, żaby i ślimaki. Ptaki, które wracają wiosną do Polski, to na przykład bociany, skowronki, szpaki, czajki, żurawie, dudki, kukułki, jaskółki, jeżyki, słowiki, wilgi i oczywiście gęsi. Owady, które stają się aktywne wiosną, to na przykład pszczoły, trzmiele, muchy, motyle i biedronki.
Dzięki, Ala. Z wielką niecierpliwością wyczekuję nadejścia wiosny. Z każdym dniem coraz bardziej tęsknię za cieplejszymi dniami, wiosennym słońcem i rozwijającymi się kolorowymi kwiatkami.
To już za chwilę, misiu. Kalendarzowa wiosna rozpoczyna się dwudziestego pierwszego marca.
Hurra!
Zróbmy małe podsumowanie. Bubusiu, poproszę cię o wymienienie pierwszych oznak wiosny.
Nie ma sprawy. Ja już wszystko wiem. Dni stają się dłuższe, a noce krótsze. Śnieg topnieje i zaczyna robić się cieplej. Ptaki zaczynają śpiewać i wracają z dalekich krajów. Pojawiają się pierwsze kolorowe kwiaty, takie jak krokusy i przebiśniegi. Drzewa zaczynają produkować pąki, a niektóre już kwitną.
Zwierzęta, które zimują, zaczynają się budzić i wychodzą z kryjówek. Pojawiają się pierwsze owady. Można zauważyć więcej ludzi na zewnątrz, którzy korzystają z cieplejszej pogody.
Do zobaczenia, dzieciaki!
Pa, pa!
Kamlotki!
Czy chcielibyście się dowiedzieć czegoś ciekawego o żabach? O, to super! Znam kilka fajnych ciekawostek. Posłuchajmy.
Kamlotki!
Ciekawostki o żabach.
Jeden. Żaby to płazy, czyli zmiennocieplne zwierzęta przystosowane do życia zarówno w wodzie, jak i na lądzie. Wszystkie płazy wykluwają się z jajeczek złożonych w zbiorniku wodnym. Zanim staną się dorosłe, przechodzą przez tak zwane stadium larwalne. Dwa. Dzieci żab nazywamy kijankami. Kijanki wykluwają się z galaretowatych jaj zwanych skrzekiem. Żyją w wodzie i wraz z rozwojem przechodzą niesamowitą metamorfozę. Wyrastają im kończyny dolne, górne oraz zanikają skrzela i ogon. W miejscu skrzeli pojawiają się płuca, które umożliwiają oddychanie na powierzchni lądu. W końcu mogą wyjść z wody i stać się prawdziwymi żabami. Trzy. Nogi żab są niezwykle silne i długie. Ich palce są połączone błoną. To wszystko sprawia, że żaby są doskonałymi pływakami i skoczkami. Niektóre z nich potrafią skoczyć na odległość trzydzieści razy przewyższającą długość ich ciała.
Cztery. Żaby są drapieżnikami. Mają długi język, dzięki któremu mogą polować na owady. Najczęściej są to muchy, ważki oraz chrząszcze. Pięć. Niektóre żaby to prawdziwe mistrzynie kamuflażu. Potrafią dostosować barwę swojego ciała do otoczenia. Dzięki temu stają się niewidoczne dla drapieżników. Sześć. Mówi się, że bocian to naturalny wróg wszystkich żab. Jednak okazuje się, że żaba nie jest jego ulubionym przysmakiem. Bocian zje ją w ostateczności, gdy zabraknie innego pokarmu. Siedem. Wszystkie żaby oraz inne płazy w Polsce są pod ochroną. Nawet popularna żaba trawna. Musimy je szanować. Osiem. Ropucha nie jest żabą. To jej kuzynka. Ma podobną budowę ciała. Jej skóra jest wyposażona w gruczoły jadowe. Dziewięć. Dwudziestego marca obchodzimy Światowy Dzień Żaby. Mamy nadzieję, że wiele zapamiętaliście z dzisiejszej lekcji. Do zobaczenia!
Kamlotki! Na majowej łące kwitnie fioletowa koniczyna. Rozpościera się na chabrach migocząca pajęczyna. Tam szeleści sucha trawa, w niej ropucha i jaszczurki. Szare myszki wystraszone uciekają do swej dziurki. To mieszkańcy łąki, pszczoły i biedronki, ślimaki, motyle, żaby i pająki. To mieszkańcy łąki, pszczoły i biedronki, ślimaki, motyle, żaby i pająki. Zbiera nektar z dzikich kwiatów pracowita mała pszczółka. Na dywanie złotych mniszków pasikonik podskakuje. Idzie sobie dumny bocian, maszerują dzielne mrówki. I schowany gdzieś skowronek wylatuje z swej kryjówki. To mieszkańcy łąki, pszczoły i biedronki, ślimaki, motyle, żaby i pająki. To mieszkańcy łąki, pszczoły i biedronki, ślimaki, motyle, żaby i pająki. Trzmiele, krety, gąsienice, ważki, ćmy i dżdżownice, majowe chrabąszcze, muchy i zające. Wszystko to zobaczysz na majowej łące. To mieszkańcy łąki, pszczoły i biedronki, ślimaki, motyle, żaby i pająki. To mieszkańcy łąki, pszczoły i biedronki, ślimaki, motyle, żaby i pająki.